No siema, Blady.
Siemanko.
Jak tam zdróweczko twoje?
A wiesz co, wszystko w porządeczku.
Bardzo mnie to cieszy, że znowu nam się udało trafić.
O Boże, ja też, wiesz?
Ile? Trzy tygodnie? Cztery? Żeśmy się nie widzieli?
Ze cztery tygodnie będzie, wiesz? No co- nie, więcej, poczekaj.
Nie, więcej będzie. Więcej będzie. Bo myśmy się widzieli jakoś na początku sierpnia.
No teraz mamy...
No teraz już mamy koniec września.
No właśnie, ty ponad miesiąc. Prawie miesiąc.
Gdzie? No więcej.
Więcej nie, poczekaj na.
Dwa miechy.
A nie, no i możliwe.
Dwa miechy prawie, no. Dwa miechy prawie, bo myśmy się widzieli jakoś ósmego bodajże. ósmego sierpień. No a mamy koniec września, no prawie, prawie dwa miechy, nie?
No też racja, no. Ale zawsze jesteśmy w kontakcie.
To się zgadza, czy Discord, czy zresztą zapraszamy też widzów na Discorda.
No dokładnie, zapraszamy, zapraszamy. Bezdomni emigranci.
Dokładnie tak. Musimy opalić sprawę.
O, dzięki.
Trzymaj. Słuchaj, bo no przez cały ten czas, jakżeśmy się widzieli, wtedy, zaczyna, wtedy zacząłeś tą pracę. Powiedz mi, jak tam idzie ci z pracą?
Wiesz co, bardzo dobrze, wiesz? Nie narzekam.
Ciężko?
Wiesz co, jest ciężko, no jak to przy torach, nie? Trzeba tory ustawić, mm, s- jak jest wysypka, to zrobić wysypkę, później przez maszynę, trzeba to splantować. To nie jest tak, to się tak wydaje, że jest łatwo, wiesz?
Ale jest co robić.
Jest, zawsze jest kupę roboty.
Płacą godziwie?
Wiesz co, powiem ci szczerze, że jak na razie jeszcze wypłaty nie widziałem, bo jeszcze miesiąca nie przepracowałem, nie?
Aha, dopiero po przepracowanym miesiącu.
Tak, ja dopiero miesiąc pracuję, wiesz, teraz bo dopiero będzie miesiąc, więc dopiero zobaczę mm, teraz w następnym tygodniu, tak?
Co jakby, co i jak. Okej, a, a na, na co jesteście umówieni?
No tak, no.
Jak, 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 e, jak się umawialiście? Byłeś zadowolony z tego, co tam się umówiliście na, na, na te stawki?
A wiesz co, dwadzieścia złotych za godzinę, to powiem ci szczerze, że jest uczciwa płaca.
Uczciwa stawka.
No, jeżeli ci od podatku to odtrącają dwadzieścia pięć brutto, netto ci wychodzi dwadzieścia złotych, nie?
Okej.
I masz ubezpieczenie dodatkowo.
Transporty, wszystko jest w ich kosztach?
Tak, wszystko masz, oprócz, oprócz jedzenia. Jedzenie musisz same, nie? No ja mam hostel opłacony przez firmę, potrącają mi z wypłaty, nie?
Okej.
Więc
Ile za, ile za hostel?
wiesz co, e, czterysta pięćdziesiąt złotych mi wychodzi za łóżko.
Miesięcznie.
Mhm.
Nie, to nie jest, to nie jest jakaś wygórowana, wygórowana cena.
To nie jest, to, to nie jest tragedia, nie? A tym bardziej, że ja jestem sam w pokoju, bo jeszcze nikogo mi nie, nie dokoptowali, nie?
Nie dołożyli. A ile, ile osobowe macie pokoje?
E, pięciopokojowe.
Pięcio, pięcioosobowe pokoje.
Tak, tak, pięciopokoj-, e, pięcioosobowe, przepraszam.
Okej. <laughs> Nie szkodzi, spoko.
Proszę bardzo. Dzięki wzajemnie.
Na zdrowie niech ci idzie.
No ja jestem, ja jestem w szoku. Trzy osoby przeszły blady i ja po, po tych ubraniach to się zakręciłem. Tu nie wiem, o co chodzi.
Ja też się poddaję.
No ale dobra, no nie, niech, niech każdy tam jest, niech każdy tam jest sobą, jak mu tam się widzi.
I give up. <laughs> Wiesz, nie można każdego szufladkować, tak?
Nie, nie, no oczywiście, no jeżeli chce, no to, to, to się ubiera tak.
Wolne, wolne słowo, wolne prawo, tak?
Jeden, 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 jeden jest wariat, ubiera się w spódnicę, drugi jest wariat i skacze na główkę do fontanny na przykład, nie?
Dzięki.
<laughs>
To to. Ale płacie poszedł, co?
To jest, kurwa, za sztychem. Blady, zanurkuj!
Dawaj, ale ty, ty, no jasne.
No a jak? To jest typ.
To co robi, ty, jak se pływa, ty. Ja pierdolę, to jest.
E, Bladzioszek to jak najbardziej pozytywne, widziałeś, e, przyszli ludzie, musieli skakać drugi raz, bo chcieli se nagrać, nie?
A dokładnie. To będzie zresztą u ciebie na szorcie, nie?
Będzie na szorcie jak najbardziej, też to wmontujemy. Powiem ci szczerze, że trochę mnie pali po tym, po tym jedzonku, Blady.
O, widzisz? Nie możesz jeść ostrego.
Eee, nie, ci powiem, ta przyprawa była jaka taka, bardzo ją, bardzo ją było, to bardzo było czuć tą przyprawę w tym. Taka, taki naprawdę miała, miała mocny ten i oprócz tego ta ostrość, nie?
Z drugiej strony ci będzie piekło.
Eee, to już myślę, przeżyję.
A tam. Dobrze będzie.
Byle, byle mnie jakaś bieganka nie złapie, bo jutro mecz.
A nie, no to jutro obowiązkowo.
Słuchaj, powiedz mi, jaki, jaki plan jest dalej?
Wiesz co, jak na razie chcę się utrzymać w tej pracy, wiesz? Podoba mi się ta praca. A z tego co ja wiem, to chcą, będą chcieli podpisać ze mną dalej umowę. Więc chyba aż takim złym pracownikiem nie jestem, jeżeli będą chcieli podpisać, tak?
No, to na pewno. No, musisz pokazać, co potrafisz najlepiej i wtedy, wtedy, już się, wtedy już się nie masz o co martwić, bo Bo jak, się, jak, jak będzie twoja praca i efektywna i będziesz, e, ja, będą zadowoleni z tego, no to
No i już pokazałem, tak? Słuchaj,
na ile masz pierwszą umowę?
na miesiąc. Później będę miał na kolejny miesiąc, później na trzy miesiące, później na pół roku, nie? Tak jak mi zostało powiedziane.
Okej, czyli jakimiś tam, że tak powiem, sukcesywnymi e, postępami będziesz dążył do umowy na stałe.
A tak, no, tego będę dążył. Jak ze mną podpiszą na pół roku, to i tak będę zadowolony. Nawet na trzy miesiące jak ze mną podpiszą, to będę zadowolony.
Ale myślisz coś dalej, e, żeby, nie wiem, e, z hostelu przeskoczyć na mieszkanko?
Wiesz co, będę odkładał sobie hajsy na to, żeby sobie wynająć. Ale to wiadomo, na początku są pierwsze miesiące są najtrudniejsze.
No oczywiście, no tam są inne potrzeby też, które na pewno, na pewno musisz gdzieś tam sobie ogarnąć rzeczy pewne. To wiadomo, że, że jest ci potrzeb, potrzebny hajs na to. A w międzyczasie wiadomo, możesz sobie coś tam rzucić na bok i, i pomału zbierać sobie na swój kwadracik.
A wiesz co, ja, ja to ogólnie będę chciał wyjechać z kraju, wiesz? Za jakiś czas. Mam taki w planach.
Gdzie się, gdzie się wybierasz?
Do Niemiec.
A co, byłeś już w Niemczech?
Wiesz co, byłem raz, ale to dawno, dawno temu w Berlinie. Ale to tylko na krótko, to bo tylko na tydzień, nie?
A, okej. A tak poza tym, a pracowałeś już za granicą? Bo rozumiem, że chcesz wyjechać na stałe do pracy i tak dalej.
Tak, tak, wiesz co? Chcę e, otworzyć e, coś nowego w swoim życiu. Teraz mam dużo możliwości, wiesz?
Po prostu. Po prostu zmienić otoczenie też, tak?
Tak. Wiesz co, to...
Pokusy są?
Słucham?
Pokusy są?
Nie, nie ma. Właśnie o to chodzi, że nie ma.
No w sumie nawet nie musisz zmieniać otoczenia, ale no tak jak powiedziałeś, za granicą, e, za granicą masz większe, większe możliwości e, i większe pieniądze do zarobienia, tak?
Wiesz co, chciałbym, chciałbym. To, tym bardziej, że trochę, wiesz, to trochę języka angielskiego znam, tak? Trochę się łyknęło, nie? Więc angielski to nie jest dla mnie problem.
Gdzie się uczyłeś Anglika?
A wiesz co, w szkole.
Ile lat?
A wiesz co, od... Kurczę, blady, od podstawówki.
Średnia też?
No średnia, no bo z, podstawówka, gimnazjum i zawodówka.
Przez, e, przez wszystkie, przez cały ten okres miałeś angielski.
Wszystkie ca, ta cały czas angielski. Nie mówię, że mm, profesjonalnie tam piszę czy coś w tym rodzaju, nie, nie, ale dogadać się potrafię dogadać.
No widzisz, a ja po tych językach, które się uczyłem w szkołach wszystkich, bo w każdej szkole uczyłem się innego, to dzisiaj powinienem być poliglotą. A, niestety nie jestem.
Wiesz, szkoła ci dużo nie daje, życie ci najwięcej daje.
Wiesz co, ci powiem tak, e, no Anglika też coś tam liznąłem, ale to na prywatnych szkołach e, i powiem ci szczerze, jak masz e, zacząć rozmawiać e, z kimś w tym języku, to jednak mimo tego, że no niby gdzieś tam coś, jakieś słowa połapałeś, to dopiero wtedy ta praktyka robi, e, robi z ciebie kogoś, kto mówi albo nie mówi.
Tak, jeżeli... Tak, tak, to jest dokładnie. Właśnie mi o to chodzi, że jak e, Pojedziesz na przykład do Wielkiej Brytanii i znasz tylko podstawy tego, co cię uczyli w szkole, no to Brytyjczyka aż tak nie zrozumiesz. Dopiero jak pochłoniesz e, ten język, którym on się posługuje, tymi skrótami, nieskrótami i skrótami, e, to dopiero się zaczynasz uczyć, tak?
Tak. Tych, ten ich dialekt i, i ten ich akcent jest ciężki do zrozumienia, to się zgadza.
Tak, dokładnie, tak, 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 to akurat widzisz. No,
Tym bardziej, tym bardziej Londyn, e, no ja też tam byłem, wydawało mi się, że no w sumie mój angielski e, może nie jest na jakimś super top poziomie, ale, no ale komunikatywny, tak? A gdzie no jak zaczęli do mnie gadać tym londyńskim dialektem, no ja patrzałem jak, jak krowa na pociąg i, i nie wiedziałem, co jest pięć, nie?
no to sam widzisz, o co mi chodzi, tak?
Nie, nie, ja doskonale wiem, bo widzisz, no Anglia e, ogólnie masz e, Walia inaczej, e, inny akcent. To też jest angielski. E, masz dalej Szkocja, jest też inny ten akcent.
Ale to tak, to, to samo jak u nas, przecież górala, górala też czasem nie zrozumie, tak?
No i jest problem na przykład, jak e, ja zauważyłem sam po sobie, no ja jestem, jak wiesz, ze Śląska i jak, jak zacząłem gwarą rozmawiać, e, no to tutaj znajomy, który tutaj w Warszawie, mówi, dobra, <laughs> a teraz po polsku. Ja mówię, stary, to było po polsku, tylko dialektem śląskim.
No właśnie.
Mówi, no, ale mi chodzi o to ten, mówi, no mało co, mało co był w stanie z tego zrozumieć, nie?
<laughs> No widzisz.
E, ja ci powiem, no tak samo na przykład Kaszuby, no, no też bym nie, nie skapował, nie?
Właśnie o to mi się, właśnie o to mi chodziło, do tego chciałem dążyć, tak?
No, to, to ci powiem, naprawdę jest ten, e, ja sam znam gwarę śląską, więc wiesz, jestem w stanie sobie wyobrazić, że no dla kogoś to może być ciężkie, tak, że o co chodzi, nie? No to tak samo dla mnie wygląda też kaszubski, bo e, gdzieś tam w szkole nam te podstawy gdzieś tam przedstawili, to je krótci, to je dudzi, to je całe, a to pół.
Tak, mów do mnie jeszcze i po polsku, nie?
E, ja ci powiem tak, ja jestem w stanie część z tego zrozumieć, e, bo no jakoś ta gwara śląska może nie tyle co się pokrywa z tym, ale niektóre z tych słów można wyłapać. To je krótki, to je dudzi, to jest krótki, to jest długi. Także idzie to jakoś tam ten, no, dwa gwara, gwara na przykład śląska, dużo masz z, z niemieckiego słów też.
Ale to wiem, to wiem, to akurat wiem, wiesz?
Z tego względu, z tego względu, że to było, wiesz, pod zaborami były te ziemie i tam jednak ten...
Wiesz, trochę się historii uczyłem, wiesz? Nie musisz mi jak dziecku małemu tłumaczyć. <laughs>
No nie, ale z tego względu, że to było pod zaborami, to w tym dialekcie jednak znalazły się, wiesz, te słowa, te słowa niemieckie.
Tak, to są te niemieckie są wbite.
Zresztą powiem Ci szczerze, ja do dzisiaj, jak, jak jadę na przykład, wracam do Polski od granicy, no to jak wjeżdżam, e, dolnośląskie jeszcze tak nie, ale na przykład opolskie jak wjeżdżam, e, no to śmieję się do dziś, bo tam są nazwy w dwóch językach.
Tam jest po polsku, jak wjeżdżasz do miasta, masz te zielone tablice, czy tam białe tablice z nazwami miejscowości, no to po polskim jest, że masz polską nazwę i pod spodem masz jeszcze niemiecką nazwę na tej.
Mhm. A to tego nie wiedziałem, wiesz?
No jest, jest. Ja ci powiem szczerze,
Nie, tego akurat, tego akurat nie wiedziałem.
e, mało tego ci powiem, nawet e, na wiosce była moja babcia, nawet msza święta w niedzielę była po niemiecku. Nie wszystkie, była jedna dla tych, którzy chcieli po niemiecku, przychodzili sobie po niemiecku.
O rany, to teraz żeś mnie zaskoczył.
Tylko wiesz, no, na moje to jest, na moje nie powinno w ten sposób być. Eee, to nie dla... W sumie nawet nie jestem w stanie ci powiedzieć powodu. No, jesteśmy na terenie Polski, tak, to rozmawiamy po polsku.
No, wiem, o co, wiem do czego dążysz, ale na głos tego nie można powiedzieć w niektórych mankamentach.
Ja rozumiem, jeżeli... No nie powinniśmy o tym mówić, zgadza się, bo na przykład ja ci powiem tak, jeżeli... E, tak jak ja na przykład jestem, jestem w Holandii, no też są kościoły, gdzie jest e, organizowana msza święta po polsku. Także jeżeli ktoś na przykład chce, to może e, śmiało tą, tą mszę świętą po polsku złapać w niedzielę bez żadnego problemu. Natomiast żeby no tutaj u nas robić niemieckie, gdzie no mieszkają tam tylko i wyłącznie Polacy,
No, no to trochę jest nie halo, nie?
to prędzej zrobiłbym ją w gwarze śląskiej. <laughs> Tylko nie wiem, jakby to brzmiało, stary.
Chyba tak... Dobra, nie, nie wyobrażajmy sobie tego.
Nie, nie chcę wiedzieć, wiesz, <laughs> wszystko wszystkim, ale no, no widzisz, z tym dialektem, no nawet, nawet tutaj w Warszawie masz, każda dzielnica też jakoś tam specyficznie inaczej.
<laughs> O, Rafałku, powiem ci tak, prześlę ci coś.
Mhm.
Jak jechałem właśnie e, wagonem teraz, w pracy, wieczorem. Wyślę ci na WhatsAppa, to też będziesz mógł wstawić.
Okej. No to nie będziemy może zdradzali, co to jest. To wrzucimy po prostu gdzieś tam w filmik.
No. To taka niespodzianka ode mnie dla was wszystkich.
Rozum, rozumiem, że ciekawa sytuacja jakaś.
No jest ciekawa.
No okej. Słuchaj, powiedz mi, wszystkie weekendy masz wolne?
Nie, nie wszystkie, wiesz. Czasem mam tak, że niedzielę mam pracującą, wiesz, ale to idziemy wtedy na noc, a poniedziałek mamy wolny.
Aha, i później wtorek znowu dniówka normalnie na, na rano.
Tak, albo idziemy na wieczór, albo mamy tak, że dopiero idziemy na dwunastą rano, pracujemy do godziny szesnastej, siedemnastej, prześpimy się i na dwudziestą trzecią z powrotem na nockę, nie?
Mhm. Okej, no ale to mówiłeś, że pracujecie na lokacjach, tak? E, że to nigdy, nigdy nie jest, że wiesz, że blisko tam, gdzie śpicie, tak?
Tak, to są różne. Nie, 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 nie.
A to jak, jak wygląda to, jeżeli jesteście gdzieś na lokacji i tam na przykład pracujecie, tak jak mówisz, nockę, później gdzieś tam idziecie się zdrzemnąć, rozumiem, że nie wracacie na hostel.
A nie, wracamy właśnie na hostel, prześpimy się, tak, prześpimy się i dopiero jedziemy, nie?
<clears throat> Wracacie na hostel. A, okej, na tej zasadzie. To strasznie dużo czasu pewnie poświęcacie na drogę, co?
No, czasami jest tak, że dwie godziny.
W jedną stronę.
W jedną stronę.
Uuu, no to... A to też jest płatne?
To też jest płatne. Odkąd wsiadamy do samochodu, to odkąd wsiadamy do samochodu, nas już nie, nie obowiązuje to, o której my dojedziemy i tak dalej.
A,
Wsiadamy do samochodu, mamy jechać i od tej godziny się liczy czas pracy.
od tej godziny się liczy czas pracy. I z powrotem jest tak samo w momencie, kiedy wysiadacie z samochodu, wtedy się zakończa liczenie.
I z powrotem tak samo jest. Dokładnie. Czy ja robię sześć godzin, czy ja robię dwanaście, tak samo mam płacone za osiem godzin.
A no to ci powiem, że to zajebiście akurat.
No to jest na akurat, no fajnie jest to zrobione, powiem ci szczerze.
To nie, no to jest, jest to no, do zaakceptowania, że tak powiem.
No wiesz co, na nasze warunki tutaj w Polsce to jest do zaakceptowania, wiesz?
No bo w większości wygląda to w ten sposób, że albo jest tylko jedna trasa płacona, albo wcale. W momencie, kiedy zaczynasz pracę.
Nie, tutaj mamy w dwie strony, mamy w dwie strony płacone normalnie, więc.
Ja podejrzewam, że jest to przez to, że macie różne lokacje też i czasami e, większość tej...
Tak, dokładnie. Plus korki, plus korki, trzeba liczyć sobie korki, ile stajemy w korkach, wiesz, i takie tam, tak?
E, mm,
Więc nie możemy powiedzieć, że będziemy w półtorej godziny, a możemy być za dwie, bo akurat korki były.
zgadza się, zgadza się. No ale to was to nie interesuje, wy macie płacone.
To nas nie interesuje, mam, mamy płacone za osiem godzin pracy i tyle, tak?
Jak dojeżdżacie jakimś swoim transportem, czy firma?
Tak, mamy swój pro, mamy, my mamy swój transport.
Firma. Elegancko.
Spod hostelu mnie zabierają i mam to w dupie, mówiąc szczerze.
Ale kierowca też pracuje z wami, czy, czy tylko jeździ?
Tak? Nie. Pracuję tak samo.
Okej. To pewnie coś, pewnie coś ekstra ma płacone za jeżdżenie.
Więc tak, on ma dodatkowo płacone, tak, to jest normalka, tak, bo to jest jeszcze jako kierowca.
A jak u ciebie jest z prawkiem?
Ej, wiesz co? Nie mam prawa jazdy na samochód.
Nigdy nie miałeś?
Nie, nigdy nie miałem.
No to może, to może dobra sprawa, żeby sobie nazbierać na prawko.
Wiesz co, myślałem na ten temat i powiem ci szczerze, że jest ku dobremu. Bo mam nauczyciela, który mnie uczy powolutku podstaw.
Eee, wiesz co, ja ci powiem szczerze, ja nie, nie zawsze jestem za tym, żeby czegoś się czasami uczyć eee, na swoją rękę, bo wtedy nabierasz złych nawyków też. To ja pamiętam czas do tyłu, kiedy ja szedłem na prawko.
Ale wiesz, nawet nie chodzi o to, sorry, że ci przerwę, tylko same podstawy. Są same podstawy, żeby mnie je nauczyć, tak? Czyli skrzynia biegów jak działa, wiesz, jak przełożyć bieg i tak dalej.
A, rozumiem, że nigdy nie miałeś kontaktu ogólnie z...
Nie, nie miałem kontaktu praktycznie nigdy z samochodami.
Okej, no to rzeczywiście jest, jest sporo rzeczy do nauki.
No jest.
No ale kto jak nie ty?
No, no kto, jak nie ja, jak wariat wskakuje do fontanny dzisiaj, tak?
Skoczysz w ten samochód jak do tej fontanny dzisiaj, także o to się akurat nie martwię.
No.
To no, podejrzewam, że e, jak już się zdobędziesz na to, żeby iść, no to na bank to ogarniesz, bo, no bo wiem, że jesteś dobry wariat i, i potrafisz.
<laughs> Dziękuję bardzo.
No tak, no ja mówię ci to, co widzę, wiesz, ja nie, nie mam żadnego interesu w tym, żeby, żeby upiększać. Po prostu widzę, że no jesteś pozytywny wariat, ja tak, jak tak, ja tak to oceniam przynajmniej. I, e, no i niech tak zostanie.
No pewnie, że tak.
Powiedz mi, brachu, e, bo mówisz, że nie ma, nie ma żadnych, e, nie ma żadnych pokus. To nie tyle, że ciężko mi jest w to uwierzyć, że pytam jeszcze raz, bo czasami są takie chwile, wiesz, słabości, że gdzieś tam no nic nie ma do roboty i jednak przychodzą jakieś głupie myśli.
Wiesz co, u mnie tego z alkoholem na przykład nie ma. Ja się tylko wyzbyłem.
W ogóle zero? Nie.
Zero, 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 zero.
No bo ja widziałem przed chwilą, jak cię częstowali, to też elegancko odmówiłeś. Ja na, naprawdę jestem, jestem pod dużym wrażeniem, bo... No bo kurczę, no to jest tak samo jak z, ze złodziejami. No, sytuacja prowokuje, tak? Kreuje złodzieja. A, a przed chwilą widziałem, nam proponowane ci było nie tylko piwko, ale i mocniejszy alkohol.
No.
I e, wiesz, że ja nie piję, mordo. I tyle, taka odpowiedź.
Sam ci generał powiedział, przecież wiem o tym, dlatego ci poczęstowałem, żeby było więcej dla mnie, tak?
E, no, fajnie to wyszło z jego strony. <laughs> E, no ale później jak już się dowiedziałem, że on wie, że ty nie pijesz, dlatego się specjalnie częstował, <laughs> no to, to musiałem się śmiać, nie? No.
No widzisz. Więc ja nie mam pokus.
Słuchaj, bardzo fajnie. E, dziękuję ci za tą chwilę rozmowy.
Ja tobie też, również tak się cieszę, że ciebie widzę. Pozdrowienia dla twojej żony.
Pozdrawiamy wszystkich widzów również.
No pewnie, że tak. Dla wszystkich buziaki od tych, co są od emigrantów.
Trzymajcie się ciepło.
No hejka, trzymajcie się.
To to. Ale ładnie poszedł, no.
To jest, kurwa, za sztychem. Blady, zanurkuj!
Dawaj, ale... Ty, no jasne.
No a jak? To jest typ.
Zobacz, co robi, ty, jak se pływa, ty.
Ej!